Siemaneczko, cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak seria zapowiadała, kolejny etap przygotowań Ursusa C385 do żniw. Mianowicie dzisiaj zajmujemy się filtrem powietrza, czujnikiem temperatury i jeszcze zajrzymy do kabiny i tam spróbujemy coś zmodernizować. Zaczynamy. A więc moi drodzy, czym się dzisiaj zajmujemy? Zajmujemy się tymi rzeczami, które tutaj mamy. Tak jak wcześniej na początku innych odcinków mówiłem, że no doszło dużo pola, więc naprawdę chcę mieć przygotowany ciągnik. Bardzo dobrze uniknąć niepotrzebnych awarii i przestojów. A więc po kolei, co dzisiaj będziemy robić. Pierwsze, dolot powietrza. Rura z Rekorda, nie z Bizona Super, tylko z Rekorda. Przejście w filtrze. Co jeszcze? Jeszcze może wróćmy od początku. Co zostało stwierdzone? Zostało stwierdzone, że filtr, który tutaj ja mam, jest to nic innego niż filtr od 60. Ponieważ ma wejście 50 tutaj, a powinien mieć 70. Ogólnie, gdyby tego nie było, ja bym się bał takie coś zastosować. Dlaczego? Dlatego, żebym się obawiał, że przepływ przez 50 byłby za mały i ciągnik dostawałby zbyt małą dawkę powietrza, co by przekładało się na jego moc i w ogóle. Aczkolwiek jest to sprawdzone już. Ciągnik jest od 2 lat, pracował na tym filtrze. Nawet nieświadomie to robiłem, że tutaj był taki filtr. Więc wszystko jest to tak jak wiecie, niektóre rzeczy w ciągnikach, tak jak na przykład filtry, pasują do 60, do 30 i do 80. Przeskok mocy jest kosmiczny, te filtry sprawdzają się, przepustowość wystarczy. Po prostu niektóre rzeczy w tych ciągnikach są robione z zapasem. Więc jeśli ktoś by się zastanawiał albo miał filtr z 60 i chciał założyć do czterocylindrowej 80, nie ma żadnych obaw, to będzie działać, to będzie funkcjonować. Wydaje mi się, że średnica 70 bardziej byłaby potrzebna do szóstki. Szóstki, dwunastki, szesnastki. Tam 50 byłaby zdecydowanie za mała. No wiadomo, przy turbo to filtr w ogóle mokry odpada. A ten filtr 60 pasuje bez żadnego problemu. No i co robimy? A, jeszcze tak, niektórzy mnie się pytali zawsze, jak ty mieścisz tu z przodu akumulator, bo u mnie nie ma miejsca. No to teraz macie odpowiedź, bo jest filtr 60 i ja mam tu z przodu miejsce na akumulator. Więc ten filtr jest dobry, zostaje. Tylko tak jak w pierwszym odcinku bodajże pokazywałem, tu było coś taśmami polepione, tak porobione chałupniczymi metodami. Ja postanowiłem to wszystko zostawić, bo tu jest naprawdę fajne, to działa, więc po prostu trzeba przejść, zredukować z 70 na 50, zrobić to na podstawą w tej pracy jest zrobienie tego szczelnie, żeby żaden pyłek się do komory nie dostawał. A więc właśnie tutaj są rzeczy, z których skorzystamy. Powtarzam, rura z Bizona Rekorda. Koszt około 80 zł, wzmacniana.
To jest rurka gumowa z 60 łączona, ta krótsza, bo tam jest dłuższa i krótsza. To jest krótsza, 50 rurka. I tu mamy co mamy? To mamy ze sklepu z tuningu samochodów. To jest redukcja tłumika do jakiegoś tam auta. No, my tutaj tłumika redukować nie będziemy, ale tu mamy 70, a tu mamy 50. Jest to jakaś kwasówka czy coś, no nie wiem. Mniejsza z tym. Jest to bardzo gładka rurka, którą bardzo łatwo będzie nasadzić tu jednym końcem, drugim tu. Będzie to szczelne połączenie. Jeśli te kołnierze będą zbyt długie, kątówką możemy je poskracać. Wydaje mi się, że trochę trzeba, no zobaczymy. Chociaż też jak włożymy dalej, będzie pewność, że będzie sztywne. A więc po kolei. To zakładamy na kolektor ssący. Kolektor ssący. Tutaj wjeżdżamy redukcją metalową. Tutaj wjeżdżamy połączeniem gumowym. I tu mamy filtr. I zobaczcie, jak to będzie szczelnie, pięknie wszystko połączone, elastycznie. No zrobione, jak ja to mówię i lubię, po ładzie. Po ładzie, także naprawdę będzie to coś fajnego. Na parę ładnych lat połączenie i podkreślam, w czwórce wystarczy filtr 60. Nie ma problemu, że idzie rurą 50. Nie ma spadku mocy, nie ma jakichś braków powietrza. To działa, także śmiało możecie zakładać. Etapem kolejnym będzie czujnik temperatury. Czujnik temperatury zetorowski. Nie jest to ten czujnik za 15 zł, jest to czujnik za 50 zł. Zobaczymy, czy ten czujnik dużo droższy, zetorowski, czeski, no, <laughs> będzie trwalszy, bo to jest najważniejsze. Ten wytrzymał półtorej roku za 15 zł. No i przechodzimy do kabiny, bo tu co mamy? Co to za drut? To jest, proszę Państwa, dźwignia reduktora. Kojarzycie? To jest dźwignia nowego typu, która występuje z boku. Z boku, bo u mnie jest dźwignia, to jest dźwignia nowego typu, a u mnie jest dźwignia starego typu. Czyli jest po środku i wiecie, już nie od jednego osoby <laughs> słyszałem, czy ja sobie pewnych części ciała nie obijam tą dźwignią, jak tam sobie wajchuję. Rozumiecie, <laughs> o co chodzi? Więc teraz będziemy mieli nie dźwignię tu w tym przeszkadzającym tak naprawdę miejscu, tylko jak w nowym typie będziemy mieli z lewej strony. Więc to naprawdę dużo ułatwi. No i ostatnim etapem, tak trochę widzicie, jaka jest podłoga. Tak, żeby dodać trochę komfortu, to już tak bardziej dla komfortu będzie potrzebne. Tutaj leży, tylko jest przyszła w rolce i trzeba by na słońce ją wynieść. Taka porządna guma na podłogę. Bo wiecie, jak się Kilkanaście godzin orze to na blasze jesienią, to nie jest zbyt komfortowe. Położymy gumę, będzie zawsze inaczej. Także takie to modernizacje w tym odcinku. No powiem wam, też potrzebne, też czasochłonne i też wymagające. No naprawdę no, priorytetem jest tutaj dolot powietrza zrobić. Jest to spora modernizacja, ale zrobiona będzie tak po ładzie, z sensem i z głową moim zdaniem. No ktoś, kto ma szóstkę, to wydaje mi się, że jednak w szóstce 50 przepływ i tego typu filtr by nie zdał egzaminu, lecz w czwóreczce chodziło to przez 2 lata, ciągnik pracował, więc tu nic złego się nie dzieje i to będzie dalej funkcjonować. Także ruszamy z montażem tych elementów i zapraszam na dalszą część. Pierwsze zaczynamy, moi drodzy, od czujnika. Jest on o tu, o tu, o. Trochę odma przeszkadza, ale znaczy odma, zasilanie sprężarki powietrzem, ale spróbujemy. W ogóle tak, spuściłem niespełna 10 litrów płynu. Nie wiem, czy wystarczy. No górna część powinna, 10-20 chyba coś wchodzi w układ. Także powinno. No i zaraz zobaczymy. Bo poluzujemy ten. Poluzujemy sobie. No muszę niestety odłożyć. Jednak powinno się wam powiem udać bez ściągania odmy. O kurde, mi się myla z odmą. Jaką odmą? To jest zasilanie sprężarki. Bo tutaj nasadowy klucz ładnie nam podchodzi. I teraz tylko pytanie, czy puściliśmy odpowiednio. Tam w ogóle był problem z gwintem. Był składany czujnik na dirko i chyba na konopie, jeśli nie mylę. Bo w obudowie jest walnięty gwint, no ale chyba się uda go wykręcić. Czy tak, plus jest taki, że już się nie leje płyn, czyli odpowiednią ilość spuściliśmy. No i syf, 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 jeszcze raz syf, czujnik nowy. No i cóż, nic na to nie poradzimy. To był ten czujnik tani. Teraz założymy ten czujnik droższy. Tutaj mamy ten tani, tutaj mamy ten drogi. <laughs> No takie same czujniki. Nie, powiem wam, ciut krótszy jest. Zetorowski jest ciutkę krótszy, trzeba przyznać. Niedużo, lecz odrobinę jest krótszy, troszkę się różnią. Z 2 mm, z milimetr jest krótszy. No nic, zobaczymy. Ja to teraz muszę na jakiś dirko czy na coś złożyć. I zobaczymy, czy kurczę, roczny, czy tam półtoraroczny czujnik. No on kosztował 15 zł, ten kosztował 48 czy 9.
Także różnica jakaś jest. Zobaczymy, w czym dokładnie. Zaraz zalewamy z powrotem to i bierzemy się za montaż, proszę Państwa, tego rury od filtra. Czujnik złożony, tam jak widzicie. I moi drodzy, tutaj proszę, o, mamy już założony tą redukcję na obejmy. Tu rura jest do obcięcia jeszcze, ale zobaczcie, jak to wszystko sztywno, sztywno, a zarazem pracuje. Więc no naprawdę teraz zostało tylko połączyć jeszcze rurę z tym. Tak to wygląda z tym uchwytem, z tą redukcją i powiem wam, naprawdę będzie to profesjonalnie, także podoba mi się to, bo lubię mieć coś zrobione po ładzie, nie tak jak tam wcześniej. Coś poklejone, pomodzone. Także o, tak to od spodu wygląda. Jest to akurat zrobione fajnie. I siedzi sobie cała rura. Mamy zrobiony dolot z Bizona Rekorda plus 60. Wyszedł dolot do 80. <laughs> Dobra, ale nie, powiem wam, że fajnie to wyszło. Tu już trochę nalałem płyn, znaczy trochę zalany płynem, trochę się rozlało. Mamy pięknie zrobiony dolot powietrza po ładzie, nie tak jak to było wcześniej, coś poklejone na taśmy. 80 chodzi na filtrze z 60, co w niczym nie przeszkadza. Czujnik wymieniony. Także możemy przejść do chyba z wymiany wajchy biegów. I tutaj ułożenie tego dywanika gumowego, żeby to zrobić podnieść komfort pracy trochę w tym ciągniku. Także wydaje mi się, że tu się fajnie wszystko udało porobić tak jak należy. No ze wszystkim niestety, nawet spasowanie rur, niestety to nie jest tak jak przerabiamy, że sobie zakładamy i to nam wszystko wchodzi. Trzeba było trochę dociąć, trochę tutaj pokombinować. Ale co jeszcze ważne, rura ta spiralna o nic nie dotyka, tak jak tu, o jakieś ostre krawędzie, wszędzie jest luz. Bo wiecie, żeby to się nie przetarło. To się wydaje tylko taka błaha rzecz, dolot powietrza, ale dolotem powietrza niewłaściwym możemy zajeździć silnik i to bardzo szybko w ciągniku, także to nie jest tak, że to jest bez znaczenia. To mamy zrobione, czyli przód, dolot, czujnik wymieniony, czyli kolejne modernizacje w Ursusie dobiegają końca, zostaje nam wnętrze kabiny. No i zobaczcie, wymiana czujnika, co spowodowała, chwilę ciągnik chodzi, a to mamy już 60, dosłownie naprawdę, no trochę sobie popyrkał. Także czujnik był walnięty, zetorowski włożony, drogi. Zobaczymy, czy po prostu to przyniesie jakiś dłuższy efekt. No słuchajcie, jakość tych części to już Nie jeden youtuber o tym mówił, ale to jest... No szkoda gadać po prostu, bo... Dlatego wiecie, jak coś wymieniacie, tutaj jeszcze nie było problemu, był łatwo dostępny. Jak wymieniacie coś, gdzie jest trudno dostępne, to słuchajcie, czasami może lepiej kupić coś i droższego. Choć no nie będę też tego tak zachwalał, bo poużywam, zobaczę, czy to wytrzyma, żeby nie było też jaj, że za rok prawie 5 dych dane za czujnik i trzeba będzie go znowu wymienić. Także zobaczymy. Także czujniczek działa, teraz bierzemy się za wnętrze. Tu pokazywałem wam chyba wszystko z tym filtrem. Pięknie to ładnie, właśnie najfajniej, że to o nic nie czerka i to jest najważniejsze w tym wszystkim. I co teraz? Teraz tak, tutaj jest taki problem, bo jest blacha, ja muszę wykręcić o tą blaszkę, bo coś tutaj trzeba podłożyć, jakoś to zmodernizować, żeby nie było tej dziury. Coś nas spadło, nie wiem, coś musimy tu zrobić, bo będzie nam pękać, to jest takie miejsce bardzo często używane. I jak nic nie zrobimy, będziemy chodzić, to po prostu będzie nam pękać. I trzeba pierwsze zrobić to, potem wywalamy dźwignię. Nie wiem, z tą gałką, kurde, jest trochę zniszczona, no ale to jest ta oryginalna jeszcze z tymi symbolami. Albo kupię, kurde, nową, nie wiem. No zobaczę, spróbuję ją pierwsze odkręcić, czy ją się da odkręcić, bo ona nie jest na gwint mocowana. Tutaj widzicie, o, coś zaizolowane jest. A tutaj jest taka, na taki mały sworzeń, nie? A w tej, co kupiłem, zaraz wam pokażę, to jest, moi drodzy, na gwint, normalnie wkręcana gałka. Oj, może by, kurczę, kupił jakąś fajną gałkę, ja wiem. Co sądzicie? Tutaj nakręcaną. Już, bo no tam niewiele przerobimy. Jest jeszcze możliwość taka, żeby po prostu uciąć to i co? Uciąć i przyspawać ten kawałek z tym, ale kurczę, ja wiem. Tak to teraz będzie wyglądała taka zmiana. Po ładzie będzie teraz, kurde. Tak jak być powinno, tak naprawdę. No i tutaj będzie dużo bardziej komfortowo w kabinie dzięki właśnie wywaleniu tej wajchy. Więc chyba bierzemy się pierwsze za tą blachę. Moi drodzy, bierzemy się za blachę, coś z tą blachą trzeba pomodernizować i tą wajchę wywalić. I kabina zupełnie inaczej będzie wtedy wyglądać. I chwila roboty. Tak to wygląda. Wspawana tutaj blacha do podłogi, dwójeczka. No takie szczelne to nie jest, ale pójdzie tu guma, zresztą to nie jest jakaś ta podłoga cała szczelna. Można by ją próbować przerabiać albo coś.
Nie ma dziury, pójdzie tutaj guma i powinno być fajowo. No dużo to dało, tak się chwila roboty, a ja tak już 2 lata jeździłem z tą dziurą w podłodze. Ta blacha, trochę młotkiem naprostowałem, odwinęła się w drugą stronę. I jest super, tak jak być powinno. Także cóż, teraz akcja wajcha. Tak jak mówiłem, na pewno nic nie będę wycinał starej wajchy. Tej się odkręcić nie da po prostu. Gdyby ta gałka była w idealnym stanie, bym się pokusił o to. Ale ona jest tak paskudna. Jeszcze zaraz ja spróbuję to, jak ją wykręcę, spróbuję tą izolację zdjąć, zobaczymy, jak to wygląda. Wajcha zamocowana. Siadałem już, bawiłem się. Znalazłem jakąś taką gałkę. Szału nie ma, ale na razie będzie, dokupię coś ciekawszego. No i widzicie, już tutaj przejście jest naprawdę fajne zrobione. No tak jak powinno być w nowszym typie Ursusa. Wajchy mamy po bokach. Także jest super. I teraz co? Teraz włożymy jeszcze wykładzinę i zobaczymy, jak będzie wyglądał efekt końcowy modernizacji kabiny. Tutaj po prostu na śruby poskręcane. Kwestia jeszcze jej wyregulowania, ale tak wydaje mi się, że jest najlepiej. Idealna wysokość z boczną wajchą, także reduktor już znalazł swoje właściwe miejsce. Tak to się prezentuje, moi drodzy, z wewnątrz ciągnika. No, jest różnica diametralna, tak jak widzicie. Trochę roboty, trochę zabawy, wszystko przynosi nam pożądany efekt. Mamy działający czujnik. W poprzednim odcinku zdobyliśmy manometr. Także widzicie, powolutku nasz Ursusik skromny zaczyna przybierać nową wersję, lepszą, ciekawszą. No i cóż, w miarę to pasuje. No tutaj jest tutaj coś trochę, nie wiem dlaczego, trzeba by tam się pobawić, coś może gdzieś w tą stronę delikatnie podciągnąć. No mniejsza z tym. W miarę to leży. Podłoga jakby była czarna, by to zupełnie inaczej wyglądało. Po modernizacjach chciałbym ja osobiście pobawić się, kupić taką, wiecie, gumę na metry, co się kupuje i ją wyłożyć i tu, i z tyłu. Tam półkę całą. Choć nawet jakby to pomalować podłogę na czarno, wyglądałoby to znacznie lepiej, bo teraz się właśnie ten niebieski, siwy przebija. A więc kolejne modernizacje, ulepszenia, niby proste, niby banalne, ale sporo dają, zostały osiągnięte. A więc cóż, odcinek kończymy. Także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnego odcinka, gdzie zajmiemy się modernizacją niewielką i naprawą, uszczelnieniem podnośnika dalej C385 na topie. Czas przygotowania do żniw. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć, trzymajcie się.